Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Eat or Die, czyli tak jak sama nazwa mówi, będziemy jeść i umierać. Zaczynamy grę i tutaj mamy jakieś lobby, musimy chyba poczekać. 60 sekund jeszcze zostało i dwóch żywych, czyli tak, musimy tutaj sobie połazić. Tutaj jak widzicie mamy burgerownię, tutaj jest musztarda, jest ketchup. Chaps is watching. A ty nie masz twarzy? Dobra, nieważne, nieważne. To jest ten robo coś. Ej, jesteśmy tylko w 4 osoby, nie? To będzie kiepskie. Cześć. To będzie kiepskie, wam powiem. A nie, tam jeszcze ktoś jest? Nie, czekajcie, kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba 6 osób jest. Gra się zaczyna. No i kto będzie? Kto będzie wybrańcem? Kto będzie wybrańcem? Ładowanie mapy Candy Kingdom. Uuu. Burger! Burger! Ciastko! Gdzie tu jest ten potwór? Taco! Pączki, ale jestem gruba. Wafelki! Znaczy wafelki, kurde, jak to się nazywa? To nie są wafelki. Co to było? Gofry. Gdzie jest to coś duże? Gumowy mi... Nie, to nie jest gumowy miś. O nie! Gdzie ona jest? To było to coś? Czy ja już umarłam? Tylko jedna osoba ocalała, jakaś rułacha. A teraz będziemy mieli kolejną rozgrywkę, kolejną rundę. Gra się zaczyna, więc tak, więc czekamy. Czekamy na wybór. Kto będzie potworem. Ej, fajna była ta kraina słodka z cukierkami. Ja bym chciała być, ale z drugiej strony nie chciałabym być, więc no. Lexi May Morgan. 7. Dobra. Ładowanie mapy Słoneczne Wzgórze. Ojeny, ale anoreksja. Ja bym sobie tak chciała jak najbardziej oddalić, ale nie wiem, czy mi to coś pomoże, bo ja jestem nieogarnięta, więc no. Dobra, chyba tam jest coś. Chyba tam jest, chyba tam jest, chyba ona tam jest. Uaa! Czy ona za mną biegnie? Czy ona biegnie za mną? O nie. O nie, ona chyba za mną nie biegnie, co? Nie, dobra, nie biegnie za mną. Jestem chyba bezpieczna. Czy to było do zjedzenia? Nie. Czy ktoś już to pożarł? Możliwe bardzo. Muszę sprawdzać, czy mi się obraz nie trzęsie. Czemu mi się nie podświetlają te jedzenie? Jakby... Czemu ja tego zebrać nie mogę? Dobra, ona tam jest. Jeny. Jeny, ona tam jest. Ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam. Niech ona przejdzie, ona mnie chyba nie widzi, co? Jeny, nie strasz mnie, człowieku, normalny jesteś. Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest? Ja idę chyba na pewną śmierć, nie? Chyba tak, chyba idę na pewną śmierć. Jej, wygrałam, nie widziała mnie, nie widziała mnie, jesteśmy pod... Wygrałam, chyba, nie wiem kto przeżył. A nie, nie przeżyłam sama, ale dobra, i schowałam się pod zgniecionym stołem, także spoko, nie? Voodoo Van, ale masz lampeczki słodkie. To są lampeczki czy wisiorki? Nie wiem. Wybieranie kumpli. Czemu to się nazywa wybieranie kumpli? Nie mam zielonego pojęcia. Bo to raczej nie jest kumpel, który chce nas zabić, prawda? To są bliźniaczki. Dobra, jeden z bliźniaków. H.J. Hon Morgan. Co? Wszyscy się tu Morgany nazywają? A no ta, bo... Kurde. Upiorne miasto. Ugh. Ale będzie upiornie w tym upiornym mieście. Cukierek. Ja tutaj na pewno padnę. Ja tu padnę pierwsza, nie? Wiecie, czemu ja padnę pierwsza? Bo ja jestem ogólnie ślepa, po ciemku też w ogóle. Ona mnie nie widzi? Czy ona mnie widzi? O Boże, ja nie chcę, ja nie chcę, ja się boję, ja nie chcę, ja się boję. Czy ona mnie widzi? Czy mogę do środka wejść? Mogę wejść do środka. Ale mi się ciężko wchodzi, ty. Ale tu nic nie ma. O Boże, uciekam stąd. Ona mnie widziała, ona mnie widziała, ona rozwaliła ścianę. Aaaa! Spierdzielam stąd. Spierdzielam stąd. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Uciekam, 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 uciekam do domu, uciekam do domu. Uciekam na górę. Czy dam się radę wspiąć tym dupskiem? Aha, ok. Aha, ok, aha, dobra. Cicho. Lecimy, lecimy w tamtą stronę. Ona tam gdzieś jest. Ej, w ogóle strasznie małe jest to miejsce, nie? Strasznie małe jest to miejsce. Sorry, ja się znowu ekscytuję i nie ogarniam, nie? Gdzie jest ta Godzilla? Gdzie jest ta Głodzilla? 10, 9 i 4 żywych. I ja umrę na ostatnie sekundy, prawda? Obraz się trzęsie, ona gdzieś tam jest. 1, victory, zwycięstwo. Słuchajcie, wybieramy kolejnego potwora, ale kumpla. Słoneczne wzgórza, mamy tako. A kiedy będą te słodycze znowu? Ja bym chciała słodycze. No, zabrałeś mi tako. Pączki. Lody. Więcej pączków. Czy one są do zebrania, czy one znikają? Ja nie rozumiem już. Przecież tutaj nikogo nie było, tak? Ich może już nie być. Gdzie jest to coś tam w centrum się skupia, dobra. Rozumiem, że w budynkach... A, bo to się odnawia, czy coś? Czy to się po prostu pauzuje? W niektórych momentach jest, a w niektórych nie ma?
Dobra. Czyli rozumiem, że w niektórych momentach to się po prostu pojawia to jedzenie, a w niektórych zanika i go nie ma. Smores. Smores. Gdzie jest ten potwór? Gdzie jest ten żarłok? Ja gdzieś tu się zbliżam do tego, prawda? To jest chyba za mną, nie? <gasps> Chyba nie żyje. No, nie żyje. Przegraliśmy, przegraliśmy. Znaczy nie powinnam się cieszyć, że przegraliśmy, prawda? Dobra, gra się zaczyna. Wybieramy znajomego. Znajomego, kumpla. Wybieramy kumpla, który ma nas zabić, odebrać nam życie. Bekon! Ej, no znowu upiorne miasto, ja bym chciała znowu cukierki. Znaczy, no tutaj też mam cukierki, ale bym chciała jakby takie, wiecie, cukierki w Kingdomie słodyczowym. Gdzie jest ten potwór? Jeszcze mi się nie trzęsie ekran, jeszcze mi się nie trzęsie w ogóle. Kto został wybrany? Bekon, tak? Bekon, dobra. No to tu sobie wejdę. Czemu się chowają te słodycze? Gdzie on jest? On tam jest, on tam jest, on tam jest, on tam jest, on tam jest. Ale przeskoczyłam przez płot, ja nie mogę. 6 żywych. Ej, ja się tak rozglądam jak głupia, nie? La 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 la. Czy ja centralnie na niego lecę? On na mnie centralnie leci, to na pewno. O nie! Umarłam. Umarłam znowu. Dobra, zaczynamy jeszcze jedną rundkę. Ostatnią mi się wydaje, może tym razem uda mi się być potworem. Chociaż znając moje szczęście nie sądzę i znając moje szczęście bym nikogo nie zabiła, no ale... Znaczy nie to, że chcę kogoś zabić, prawda? O może, może, może? Jestem! Jestem na ostatnią rundę, jestem potworem, ale ekscytacja w głosie, ja nie mogę. Jakby mi się jeszcze udało kogokolwiek złapać. No i będę królową w moim Candy Conie. Lecę, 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 lecę. O Jezu, jestem taka wolna? O jeny, ja taka wolna jestem? Nie, dobra, rozpędziłam się. O jeny. Czy wy kogokolwiek widzicie? Tutaj jest... Dobra. Jest bekon. Odwdzięczyłam ci się za zabicie mnie. Jak tu nikogo nie ma, nie? Znaczy muszą być, skoro jest napisane, że 5 żywych, ale nie ma ich, ej. Zniszczę te chatki z pierników. Tam też nikogo nie widzę. Ej. Ej, bez kitu wrabiają mnie, czy co?
Uśmierciłam cię. Uśmierciłam cię, uśmierciłam cię, uśmierciłam cię. Ciebie też, dobra. Teraz muszę jakoś wyskoczyć stąd. Trzech żywych i 36 sekund. No nie sądzę, że coś z tego będzie, ale spoko. Gdzie ty jesteś? Ła, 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 ła. Dobra, dwóch żywych. Dwóch żywych, tylko że tutaj jest tyle rzeczy, tyle tych żelków, tyle wat cukrowych i lodów, że tu nic nie widać. Nie, no bez kitu, ja tu nic nie widzę, nie? Gdzie kto jest? Ach. O, rozwalić chałupę? Nie, nie można rozwalić chałupy. Ła, no przegraliśmy. Znaczy ja przegrałam. Szkoda. No dobra, kochani, trudno, ale spróbowaliśmy. Raz udało mi się być tym potworem. <laughs> Grałam jak grałam, ale to nie chodzi o to, żeby zawsze wygrywać, prawda? Link do gry zostawiam w opisie i zostawcie mi łapeczki w górę, komentarze. Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!